Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Tobiasz i witam was w kolejnym filmie. Przepraszam za to, że tak długo mnie nie było, ale tak jak odpisałem na jeden komentarz, tam było bodajże skończyłeś się, czy coś tego typu. No nie jestem w najlepszej sytuacji, jeśli chodzi o moje życie, ale to nie do końca ma teraz znaczenie. Nie wiem, czy wracam, jednak w zasadzie nie do końca was to obchodzi, ponieważ bardziej interesuje was treść tego filmu, ale tak dla widzów, którzy jednak chcieliby czasem mnie pooglądać, no to niestety nie jestem wam w stanie powiedzieć, czy tym filmem powracam na kanał i znowu będę regularnie nagrywał. Może tak, może nie, zobaczymy, jak to wyjdzie. A więc ten film jest obiecanym poradnikiem od zera na Rollercoinie. Taki totalny poradnik, w którym opowiadam wszystko o tej stronce, przekazuję wam całą moją wiedzę, yy, może jakieś strategie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak widzicie, moja kopalnia już jest w miarę spora, jest warta, no myślę, kilkaset dolarów, szczególnie dzięki tej koparce na przykład. Yy, ale no tak naprawdę to wszystko można odbudować od zera. Yy, ja teraz staram się jak najwięcej tych koparek kupować, nawet pokupowałem trochę tych takich śmieciowych, bo jest fajna przecena akurat, to tak dla osób, które y, stale, jak, no, które już są na Rollercoinie i oglądały moje filmy wcześniejsze. Ale okej. Okay. Dla nowych osób, ponieważ w sumie dla nich jest przeznaczony ten film głównie. Y, macie link w opisie do rejestracji na tą stronkę i rejestrując się z mojego reflinka dostaniecie tysiąc satoshi bitcoina na start, yy, czyli zero przecinek cztery zero i jeden. Co zrobić yy, z taką kwotą? W zasadzie nie wymienicie jej na R L T, jest za mała, ale można zacząć po prostu kopać bitcoina i dokopać do takiej kwoty, którą będziecie mogli za, yy, zamienić na R L T. Czym jest R L T? Jest to taka waluta stronki RollerCoin, jest to RollerCoin token. Za nią kupujemy koparki, różne event passy i tego typu rzeczy. Jeden dolar, znaczy jeden R L T jest równy jednemu dolarowi, yy, przynajmniej przy wpłacaniu, czyli wpłacicie załóżmy sto dolarów w bitcoinie na tą stronkę, zaraz powiem też, jak to robić, yy, czyli macie tyle, jakby dostajecie sto R L T. Znaczy no w zasadzie to jest w bitcoinie, ale tego bitcoina możecie zamienić na sto R L T. Yy, więc dobrze, przejdźmy do samego omówienia stronki. Zacznijmy może od, yy, od góry, od lewej strony. Obok logo yy, Rollercoina mamy taką ikonkę portfela, możemy w nią wejść. Jest to portfel naszych kryptowalut, które mamy na tej stronce. Jak widzicie, tutaj mam dwadzieścia sześć centów, trzy tysiące satoshi bitcoina, trochę Ethereum, Binance Coina, którego obecnie kopię.
mm, trochę Polygona, Dogecoina i Solany. I teraz tak, możemy sobie wybrać ogólnie, którą e, kryptowalutę kopiemy, ale jeśli chcemy wpłacić na tą stronkę, no to możemy wpłacać jedynie w Bitcoinie, Ethereum, Binance Coinie, e, B U S D, Tetherze, Polygonie, Dogecoinie i w Solanie jeszcze nie, ale prawdopodobnie niedługo też będziemy mogli. E, na czym polega ta prawa strona? E, jakby możemy wejść w każdą z kryptowalut, ale pierwsza R L T, ona się czymś różni, ponieważ mamy tutaj taki suwak i wybierając na przykład jeden, możemy zamienić nasze kryptowaluty. Załóżmy, gdybym tutaj miał pięć tysięcy dwieście satoshi, e, to mógłbym wymienić na jeden R L T, jak widzicie. Tutaj sobie wybieramy kryptowalutę, za którą chcemy wymienić, akceptujemy i kupujemy. E, jak wpłacić kryptowaluty, tak żeby zamienić to na R L T? A więc musimy mieć jakiś tam portfel z kryptowalutami, czy giełdę, to już jest raczej jasne, z której będziemy wpłacać na tą stronkę. Jeśli chcemy wpłacić w Bitcoinie, to klikamy tutaj Bitcoina, y, deposit, copy address i po prostu wklejamy ten adres na naszym portfelu lub giełdzie, zależy, gdzie trzymamy nasze środki. Polecam na portfelu, tak by the way, bo <laughs> po prostu jest bezpieczniej, giełdy mogą upaść. Y, czyli kopiujemy adres, wklejamy go tam do wypłaty w portfelu i z portfela po prostu po jakimś czasie przejdą nam te kryptowaluty tutaj. Czyli załóżmy, yy, no doda nam się tu kilka tysięcy satoshi, jeśli tyle wpłaciliśmy. Możemy wejść wtedy w zakładkę z roller tokenem, przekierować na ile R L T chcemy kupić, tu możemy sobie wpisać i po prostu zakupić te tokeny. Tak samo jest z Ethereum, Binance Coinem, B U S D, Tetherem, Polygonem, Dogecoinem. Solany nie możemy na razie ani wpłacać, ani wypłacać, bo ona jest dość nowa, jeśli chodzi o tą stronkę i dopiero to wszystko dodają. Ale na spokojnie, tutaj nie ma żadnego skamu. E, tak samo było z B U S D, z Binance Coinem kiedyś, mm, z Polygonem w sumie też. E, więc tak naprawdę no to nie ma zbytnio znaczenia. Mm, ale okej, myślę, że tą zakładkę już omówiliśmy. E, to znaczy jest jeszcze tutaj Task Wall. E, jest to bardzo fajny sposób na dorobienie sobie paru R L T. E, Jak w to wejdziemy, to jak widzicie, u góry mamy ankiety. Możemy wykonywać ankiety i za tutaj czternaście minut roboty dostaniemy czterdzieści centów, albo tutaj za dziewięć minut dostaniemy dwadzieścia osiem centów. Jednak pamiętajcie o tym, że ankiety nie zawsze się udają po prostu. Często nas po prostu wyrzuca, bo, e, jakby osoby tworzące te ankiety szukają innych ludzi z innymi tam kompetencjami, czy no po prostu szukają innych osób.
E, Mam na kanale raczej jakieś filmy o ankietach i tam pewnie gdzieś mówię, jak się dostać do większej liczby ankiet, bo to się dotyczy innych stronek, nie tylko tutaj Rollercoina. Poza tym mamy oferty, czyli możemy sobie pobrać jakąś aplikację, e, zagrać tam, no jakby tutaj jak ta, task details klikniemy, to mamy opisane wszystko, co trzeba zrobić w danym zadaniu, żeby otrzymać nagrodę. Też ktoś mi pisał w komentarzu, że y, zrobił ofertę i nie dostał y, R L T. Spokojnie, nie martwcie się, y, oni po prostu muszą to sprawdzić i po jakimś czasie wam te R L T i tak dadzą. Y, Tutaj mamy historię i y, taki poradnik, jakbyście nie zrozumieli z tego, co ja mówiłem. Ok, przejdźmy do pulpitu. Następne obok portfela są kryptowaluty, które sobie wybieramy, żeby zobaczyć e, na przykład tutaj, ile kopiemy. Więc ja sobie wybiorę Binance Coina, bo go obecnie kopię. I jak widzicie, tutaj tyle dostaję co dziesięć minut, ponieważ tyle, jakby taki blok jest rozdawany na wszystkich graczy, którzy kopią akurat Binance Coina co dziesięć minut. E, I po prostu zależnie od naszej mocy wydobywczej dostajemy odpowiednią ilość e, tej danej kryptowaluty. W jaki sposób e, zmienić kryptowalutę, którą kopiemy? Niestety no nie wystarczy tutaj po prostu sobie włączyć kryptowaluty i ona będzie nam się kopała. Musimy tutaj wejść w tą zakładeczkę Split Power i możemy rozdzielić naszą moc wydobywczą pomiędzy różne kryptowaluty. Jeśli chodzi o opłacalność kopania różnych kryptowalut, to co jakiś czas na filmach ja mówię o tym, co na dany moment warto kopać najbardziej, ale jest taka stronka jak Roller Buddy, na której możemy sobie tutaj wklejamy moc Network Power, czyli całą moc, jaką kopią osoby, znaczy całą moc, z jaką kopią wszystkie osoby daną kryptowalutę, czyli załóżmy, że chcę sprawdzić, ile zarobię na Bitcoinie, więc kopiuję sobie to, wklejamy tutaj. Teraz kopiuję swoją moc wydobywczą, wklejam ją tutaj, tutaj jest już automatycznie wybrany Bitcoin, calculate i jak widzicie tyle będę dostawał z taką mocą. Więc to też przydatna taka ciekawostka. Jeśli chodzi o waszą moc, prawdopodobnie będzie ona wynosiła zero, ponieważ trzeba tą moc jakoś zdobyć. Jeśli chodzi tutaj o electricity, to na, na razie się tym nie zajmujemy, ponieważ to dotyczy koparek. Mm. Taki jeszcze, taka ciekawa rzecz, to tutaj po lewej, yy, często jak są jakieś eventy czy coś, jakieś przeceny, to często tutaj właśnie są o tym informacje. Yy, więc tak, idziemy dalej. Tutaj mamy sklep.
I pierwsza zakładka to są Sales and Popular, to są akurat przeceny. Co tydzień mamy trzy koparki różne, limitowane, które możemy sobie kupić za jakąś tam niższą cenę. Yy, oraz akurat w tym momencie możemy kupić taniej klasyczne koparki. Event Pass to jest nie zawsze, tutaj musi być akurat event. I yy, w zakładce Rewards mamy nasze nagrody, do których doszliśmy już. Yy, I w Event Quests mamy yy, jakby to, co musimy zrobić, żeby dostać yy, odpowiednią liczbę expa. Yy, ba- naprawdę warto się zajmować tymi eventami. Jeśli chodzi o kupowanie event passów, to nagrałem o tym oddzielny film, więc zapraszam, powinien być gdzieś na kanale. Następna zakładka to Miners, są to koparki. Mm, Jak widzicie, tutaj są normalne, znaczy no w zasadzie są też te przeceny yy, i co jakiś czas yy, takie przeceny się zdarzają, ale normalne ceny, no jak widzicie, są tam na dole napisane, one są znacznie wyższe, więc warto korzystać z tych yy, przecen. Co do koparek, jakie się opłaca kupować, chyba też nagrałem o tym film, ale na ten moment, yy, jeśli nie ma przecen, nie kupowałbym. Jeśli są przeceny, yy, to skupiłbym się na koparkach El Monstro, o ile ma przecenę, Chupacabra, ewentualnie jak chcecie, to te najmniejsze, chociaż one wam nie będą kopały, ale po prostu fajnie wyglądają, więc ja je po to kupuję. Plus dodają tam jakiś bonus, więc też warto przynajmniej jedną sobie kupić. Poza tym Sales and Popular co jakiś czas można wyhaczyć jakąś fajną, tanią koparkę. No w sumie nie zawsze tanią, bo tutaj jak widzicie kosztuje ta na przykład sto pięćdziesiąt dolarów. No ale cóż, jakby ceny są tu dość duże, RollerCoin po długim czasie się zwraca, ale można też bez wpłacania do czegoś tam dojść, zbudować jakąś kopalnię. Następna zakładka to są lootboxy. I tutaj mamy różnego rodzaju lootboxy, akurat obecnie jest dostępny tylko jeden. Ja z lootboxów korzystałem, tutaj nie wiem, czy mogę, o, mogę otworzyć. I lootboxy z R L T, czyli Lucky one thousand R L T Case na przykład nie opłaca się. Naprawdę nie róbcie tych case'ów, nie otwierajcie tych lootboxów, bo one was po prostu oskamują. Taka jest prawda. Ale jeśli chodzi o lootboxy z koparkami, jak na przykład tutaj ta, jakby ten, to naprawdę się opłaca moim zdaniem. Z lootboxa mam na przykład tą koparkę bardzo fajną, tą, te dwie, yy, tą przede wszystkim to jest moja najlepsza koparka i ją wygrałem z lootboxa za bodajże dziesięć albo dwadzieścia dolarów, już nie pamiętam. Yy, więc naprawdę warto z tych lootboxów korzystać, yy, ponieważ za piętnaście dolarów najgorsze, co możemy dostać, to koparkę z mocą dwadzieścia terahaszy yy, na sekundę, czyli to jest mniej niż dolar za jednego terahasha, co jak sobie policzycie przy tych normalnych koparkach, na ogół się nie zdarza.
E, Jeśli chodzi o następną zakładkę, są to części. Obecnie nie można ich kupić, bo już minął czas, ale grając w gierki, o czym zaraz też powiem, e, możemy je po prostu dostać. Chociaż w sumie dawno nie widziałem, więc no w teorii możemy dostać, ale już teraz jedyne co dostawałem to z Event Passów, więc możliwe, że to też już wycofali. E, Jeśli chodzi o następną zakładkę, są to regały, które musimy kupić, jeśli mamy jakąś koparkę. Oczywiście ja polecam te droższe, bo mają więcej miejsca, a później możecie żałować, że wam cały pokój mm, zajmują koparki, a żeby kupić następny, musicie wydać dwadzieścia R L T. Więc warto naprawdę te większe regały kupować. Następna zakładka to skiny, tutaj możemy jakieś kupić. Niektóre są darmowe, taki świąteczny i zwykły. Yy, I Avatar Hats, tu możemy czapeczki do naszego awatara sobie dobrać. I w sumie to na tyle, to była chyba nar-, najbardziej skomplikowana taka zakładka. Więc idziemy dalej. Games. Są to gierki. Yy, I jeśli nie macie koparek, to jest to dla was takie, można powiedzieć, wybawienie. Ponieważ jak widzicie, poza koparkami mam tutaj taki komputer. Wy na początku nie będziecie mieli takiego dobrego, będzie to taki słabszy. I grając gierki, tam bodajże po dziesięciu gierkach dostaniecie lepszy komputer. Po chyba trzydziestu następny, po pięćdziesięciu następny i po osiemdziesięciu bodajże dostaniecie ten najlepszy, co ja. Ym, <clears throat> aczkolwiek na czym polega różnica? Yy, ten najsłabszy komputer zostawia wam moc wydobywczą z gierki na jeden dzień, trochę lepszy na trzy dni, jeszcze lepszy na pięć dni i najlepszy na siedem dni. Tutaj macie te wszystkie dane napisane, jak widzicie tutaj mój na siedem dni, e, daje tą moc wydobywczą, czyli zagram sobie w jedną gierkę, dostanę odpowiednią moc wydobywczą i, e, będzie ona przez siedem dni się utrzymywała, po czym zniknie. E, jeśli chodzi o to, żeby utrzymać komputer, e, jakby, bo jeśli zostawicie rollercoina przez kilka dni, no to wasz komputer znowu się re-, zresetuje do tego najgorszego, ale żeby go utrzymać, trzeba grać przynajmniej co dwadzieścia cztery godziny jedną gierkę. Teraz pokażę wam jakąś z gierek, tak dla przykładu sobie zagramy. Na czym to polega? To są bardzo proste gierki, chociaż też no, później już się pojawiają trudniejsze poziomy. Ale jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego. U góry nam się naliczają punkty, które będą przekształcone w moc wydobywczą.
Ok, teraz klikamy Gain Power. Chyba że nie wygraliśmy, wtedy możemy restart kliknąć. Yy, I jak widzicie, tutaj nam się przelicza to na moc wydobywczą. Tutaj dodatkowo są takie tipy, które, z których można sobie skorzystać. Yy, I choose game. I jak widzicie, tutaj musi mi się załadować to na nowo i będę mógł znowu zagrać w tą gierkę, ale mogę w tym czasie zagrać w każdą inną. Oni te gierki dodają co jakiś czas, więc naprawdę warto, fajna sprawa. E, Jak tam na końcu też widzieliście, dodała mi się moc wydobywcza, mm, która będzie przez siedem dni się utrzymywała. E, Jeśli chodzi o zakładkę z gierkami, to chyba na tyle. Następna to jest Event Pass, ale o tym już mówiliśmy. E, Potem jest Marketplace, który, jak widzicie, tutaj jest coming soon. On przez jakiś tam czas, za jakiś czas po prostu powinien zostać dodany i tam prawdopodobnie będziemy mogli sprzedawać nasze limitowane bądź też zwykłe koparki. E, Następny to jest e, taki inventory. Tutaj za części, których już chyba właśnie no, nie można kupować, więc prawdopodobnie to nie jest dla nowych użytkowników. Chociaż za różne zadania w Event Passie też z tego, co widziałem, coś tam można dostać. Za te części możemy sobie craftować mocniejsze koparki z naszych słabszych koparek. I tak jak widzieliście tutaj, jedna z moich koparek ma taką gwiazdkę u góry, bo oznacza, że ja po prostu ją połączyłem z dwóch takich samych koparek i powstała taka, można powiedzieć, lepsza, bo ona jest mocniejsza i ma większy bonus power. Znaczy no bonus. Yy, Następna to jest kolekcja, tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie są te wszystkie koparki. Naprawdę jest to bardzo ciekawe. Yy, Jak się patrzy na niektóre koparki, to się aż łezka wokół kręci, jak to kiedyś było. Bo ja na tej stronce jestem już od... Od ilu? Od około dwóch lat, niecałych. Nie, czekajcie. Nie pamiętam w sumie. Półtora roku mniej więcej. Yy, I te właśnie koparki starsze. Naprawdę fajna sprawa to była. Pamiętam, jak e, zaczynałem z Rollercoinem. E, to był taki pierwszy hype. To jak ktoś miał, nie wiem, jakąś jedną większą koparkę, to było coś takiego super. Teraz już wiele ludzi ma koparkę, wyszła dość spora inflacja do tej gry. E, no ale cóż. Jak widzicie, te koparki są naprawdę fajne. Bardzo ciekawe. E, no i co? Tak w zasadzie e, tutaj to wszystko opowiedziałem. Dalej mamy nasz profil, możemy sobie kliknąć, zobaczyć statystyki. E, o, jestem siedemnaście miesięcy tutaj, jak widzicie na tej stronce, więc już dość długo. E, Profile stats. Macie tu moje statystyki. Income stats też.
Tu w sumie od referralsów najwięcej zarabiam, <laughs> tak jakby nie patrzeć. N F T Collection. No ja nie jestem akurat zwolennikiem N F T, więc tu nawet nie chcę o tym gadać za bardzo. Jeśli chodzi o ten, y, trzy kreski tutaj, to jest takie menu. Tutaj sobie możemy, y, przechodzić w zasadzie do tych rzeczy oraz na przykład możemy sobie takich największych, y, takie grube ryby rollercoina, ja to nazywam, y, zobaczyć, jak to wygląda. Jest też blog Rollercoina, który warto czytać, bo możemy się tu dowiedzieć o różnych ciekawych rzeczach, konkursach i takich tam rzeczach. Leaderboard. Mm, no to też w zasadzie są, są tacy najlepsi ci. No to jest taki ranking po prostu, e, minerów. Jak wejdziemy w ich profile, to aż to jest piękne, jak się te koparki widzi. Cztery pokoje zapełnione bardzo mocnymi koparkami. E, dalej mamy Task Wall, o którym już mówiłem. What is R L T? E, no to tutaj możecie poczytać o właśnie tym ich tokenie. Referral program, który bardzo polecam. Jak widzicie, ja już zaprosiłem sto trzynaście osób i bardzo dużo z tego zarobiłem. To są sześćdziesiąt trzy i pół dolara tylko dzięki wam, dzięki osobom, które się już zarejestrowały z moich reflinków. trzy tysiące osiemset satoshi, też dość sporo Ethereum. Tutaj te inne kryptowaluty to nie za dużo ich kopiecie, ale no i tak bardzo dziękuję osobom, które się zarejestrowały z moich linków. Jeśli macie własną stronę internetową, macie tutaj promo materials, możecie sobie wkleić do H T M L-a, e, kod i będzie po prostu reklama, reklama Rollercoina. Tutaj macie informacje o tym, jak zarabiać z, z referralsów i tak w zasadzie to by było na tyle. E, taka szybka strategia dla Was, w jaki sposób zarobić na pierwszą koparkę. Ja jako pierwszą koparkę polecam ogólnie tą Chupacabrę, bo ona może i trochę kosztuje, bo tam na przecenie jest za czternaście pięćdziesiąt dolara, ale normalnie kosztuje chyba siedemnaście, więc no jest to dość sporo, y, szczególnie dla początkujących, ale naprawdę warto, bo te małe śmieciowe koparki, jak już mówiłem, one za dużo nie dają, one po prostu ładnie wyglądają moim zdaniem, dlatego je kupuję. Y, poza tym no, y, taka koparka dodaje jakiś bonus, więc po jednej warto mieć.
Yy, no ale jednak skupiałbym się na tych większych koparkach. Po prostu są bardziej opłacalne. Więc jak zarobić na taką pierwszą koparkę? Przede wszystkim yy, grać w gierki, do tego korzystać z eventów różnych, ponieważ tutaj nawet za darmo można, jak widzicie tutaj, jeśli zdążę w te cztery dni do końca eventu dojść do tej koparki, to dostanę ją za darmo po prostu, więc zaoszczędzę tam kilka dolarów, czy ona chyba za dwanaście pięćdziesiąt jest, więc naprawdę fajnie. Mm. Poza graniem i korzystaniem z eventów, jeśli macie jakieś kryptowaluty zebrane z innych kraników kryptowalut, nie korzystacie z tych krypto, nie obracacie nimi w żaden sposób, to myślę, że warto sobie wrzucić na Rollercoina. One tam sobie będą pracowały, jak kupicie jakąś koparkę. Więc tak, to jest trzeci, taki, trzecia rada. I czwarta to zapraszanie znajomych do Rollercoina, ponieważ za to, co oni wpłacą, wy dostajecie bodajże dziesięć procent z tego, więc naprawdę warto. Ja już dużo z tego zarobiłem, jak widzieliście, tam sześćdziesiąt trzy dolary, więc starczyłoby na spokojnie na kilka takich chupacabr, trzy cztery. Mm. I no co, no w zasadzie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli macie nadal jakieś pytania co do Rollercoina, czy ogólnie co do mojego kanału, no to y, piszcie w komentarzach. Przepraszam jeszcze raz za to, że tak długo mnie nie było. Zobaczymy, czy uda mi się wrócić, czy nie. No i do zobaczenia. Cześć.